Hej, czas na kolejny super prosty przepis. Dzisiaj na coś słodkiego. Przepyszne migdałowe croissanty, super chrupiące i pełne e, migdałowego nadzienia. Potrzebujemy tylko kilku składników, cała lista jak zwykle w opisie. Zaczynam od przygotowania masy migdałowej. Zmielone migdały, jajko, cukier, śmietanka trzydzieści lub trzydzieści sześć oraz aromat migdałowy. Wszystko razem dobrze mieszam do połączenia się składników. Następnie rozwijam rolkę gotowego ciasta francuskiego i rozsmarowuję połowę masy migdałowej. Całość kroję na pięć trójkątów. Nóż do pizzy sprawdził się tu idealnie. A następnie zwijam je, zaczynając od szerszego końca. Jedno jajko mieszam z łyżką mleka i smaruję croissanty.
Na koniec posypuję płatkami migdałowymi, a następnie piekę w piekarniku w temperaturze dwustu stopni przez pięć minut, a później obniżam temperaturę do około stu osiemdziesięciu i piekę jeszcze przez kolejne piętnaście minut. I gotowe. Smacznego!